Już siemanko. Dzisiaj gramy w tą. Wracamy też do tej serii. Tak to by wygląda. To jest nowy save, bo musiałem odinstalować sobie dobrze błędy. Ale mam taki fajny tutaj ten. To się pozmieniało od ostatniego odcinka z theotown. I myślę, że trzeba dać tu takie dwa wille. Na przykład to, taka willa. Tu mogę dać taką jedną, a tu mogę dać taką drugą po tej stronie. No. No i tutaj będę innym, będę musieli być innym, to mieć. Tutaj będą same ogromne wille. Nie tylko wille, to będą mieszkali po prostu zwykłe. <clears throat> Jak widać. Rozbudujemy. <clears throat> To jest to piaskownica, czyli mam nieskończoność do... No. <clears throat> Dobra. Chyba że najwięcej, więc to jest drugą może. Myślę, że tu można dać kolejną jakby mieć strefę mieszkalną. To dam taką dużą, bo dobrze, że się buduje. No, tak to wygląda. Jakby... No tak jak wygląda, no to. W tym momencie jeszcze tu będę musiał jakoś coś łączyć. To już trochę to trwa. Podłączamy asfalty. Myślę, że dobrze. Bardzo dobrze mi się udaje. Strefa przemysłowa to trzeba ją dać. No wiem, że to jest zatrusze powietrze, że atakują się, ale no. Czekajcie, że pobierzemy sobie inne dodatki, na przykład. Jak widać, są nowe, nie była aktualizacja, to są takie dwie nowe ikonki. A w jak Kroga, to tutaj mamy pierwszą ikonkę nową, czyli ta. No i chyba dwie, czyli to i to. Te dwie są dodane, no i ta trzecia, która jest tu u góry. A my idziemy drogi, bo musimy <clears throat> drogi rozbudować. A nam niestety bez środkowej linii. Myślę, że udaje
Kiedy podążasz za smakiem, nie musisz się gimnastykować. Po prostu wejdź w świąteczny klimat na luzie. Świętuj po swojemu z Pepsi.
No. Dobra, pobierzę kilka jakby dron. Teraz będzie na sekunda, a będzie to kilka minut. A ja pobiorę tutaj kilka jeszcze dróg, żeby nie było tych reklamek. Więc zaraz się widzimy. Dobra widzowie, już jest po reklamie. Więc teraz po pierwsze dodam, bo dodałem też jakieś ronda takie. Dróg dodałem jedynie tyle. A ronda jest tyle. To są ronda, które ja sobie pobrałem do tego. Droga krajowa, myślę, że może być tu poprowadzona. Ja myślę, że tu możemy już wyjść z tego całego save'a, bo jest rozbudowane. Możemy zacząć nowy save.
Nie bądź śmieszna, moja droga.
Jak ten.
Musiałam tak zrobić.
Jak tu widać, jak... Nie wiem, co tutaj kupię. O właśnie.
Komenda Miejska Policji.
Banana.
Dzień dobry, Elżbieta Benz, wychowawca. Widzę, że nie spieszyli się państwo za bardzo. O co chodzi?
Nic się nie stało, mogę już iść.
Nigdzie nie idziesz. Jestem wychowawcą w najstarszej grupie tutaj na półkoloniach w szkole.
No jakby teraz budujemy pierwszą drogę.
I dałam dzieciom czas przed kinem, żeby się sobą zajęły i proszę bardzo, ktoś pobił Marlenkę.
Teraz mieszkanie.
Przewróciłam się.
Myślisz, że jestem głupia? Cała łazienka we krwi. Nie wiem, co by się stało, gdyby nie to, że mam kurs pierwszej pomocy. Milena?
Nie chcę na nikogo donosić.
Myślę, chętnie tu teraz tu pobram.
Chociaż chyba nic wam nie powie, oni nie gadają z policją. Ale ja mam swoją wersję wydarzeń.
W takim razie proszę bardzo, zamieniamy się w słuch.
Przed wyjściem do kina sprawdziliśmy obecność dzieci. Brakowało jednego ucznia, Jarosława Mileckiego, lat 14. Przypadek? Proszę, to jego adres.
Rozumiem, że zadzwoniła pani do jej rodziców.
A za kogo pani je ma? W pierwszej kolejności, ale bez sukcesu. Mam nadzieję, że wam się uda zbadać tą sprawę dogłębnie.
No, bo teraz budujemy energię, bo brakuje.
Kobieta ewidentnie minęła się z powodem. Spokojnie mogła wstąpić w szeregi policji.
To prawda, Jarek mnie uderzył.
A nie mówiłam?
Halo, halo, Sonia! Tu pod drogami się nie robi ten.
Stałam pod szkołą i mnie uderzył.
Bez sens.
Też mówiliście, że ja wam powiedziałam.
Pobrałem jakiś fajny dodatek i coś tam nie robi.
Ja się czuję.
Jest już okej.
Jestem partnerem mamy Marty. Chciałbym zabrać ją do lekarza na wszelki wypadek.
Oczywiście, bardzo proszę.
O, ja nie mogę.
Może pani się podpisać.
Nie ma takiej potrzeby.
Co można rozbudować? No na pewno 14 N.
Rozmowa prywatna.
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo.
Mówiłem, że takiego to zrobiłem.
Kubeł, to jedyny sympatyczny.
Więcej parku.
Proszę szybko, muszę kolonię po patologii. Na stopni.
Więc tutaj mamy ładne fontanny. No, myślę, że taki park starszy.
Patrzę.
Też za jakiś czas będzie tutaj więcej tych jakby fajnych parków. Jakaś to to pobrę sobie.
Proszę bardzo, poproszę.
Teraz będzie taki krótki odcinek.
Chcieliśmy komisję do chłopca, który miał
No i tu o sporty możemy tu dać na przykład. A tu mogę dać takie jakby to wejście, jakby to sportowe. O tu na przykład mamy taką zablokuję wam dać tutaj przyjęcie. Mamy taki tir, taki jakby nie taki weź myślę. Ładnie to wygląda. Pora teraz dać taką strefę przemysłową.
Regularnie
<clears throat> Tu postawimy taką drogę. Też tu drogę będzie więcej. Jak będzie kolejny odcinek, to <clears throat> będą też stąd ten. Będzie. Nie. Przemysłówka. Tu trzeba dać tu. I na wszelki wypadek trzeba na pewno dać tu pożarną straż. Na wszelki wypadek można dać tutaj. Następny tutaj. <clears throat> Nie, następny raz.
Kapsułki Nurofen Express Forte zaczynają uwalniać substancję przeciwbólową już w 60 sekund i wchłaniają się dużo szybciej niż tabletki.
Ładnie to wygląda.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwe stosowanie zagrożenia.
Tu mamy bardzo dużo mamy fajnych dróg. Takie fajne wiejskie, o na przykład. Kurde, brakuje mi tu jakiś film takich da... Kurde, za mało tirów. Trzeba jakąś dużą firmę postawić. O, i mamy jakąś dużą firmę. Dobra.